Siemanko, cześć, witam z test serwera, gdzie przedstawię Wam przedmioty, jakie nasz kochany Cipsoft doda w zimowej aktualizacji 2025. I na sam start dwie sprawy. Pierwsza sprawa jest taka, że te wszystkie statystyki, które podam tutaj, mogą się jeszcze zmienić na samym sobie test serwerze, a co dopiero jak to wejdzie na RL Tibie, więc z przymrużeniem oka należy tutaj brać te wszystkie statystyki. Druga sprawa nie jest związana z tym materiałem albo z Tibią, tylko bardziej z kanałem i mną. Postanowiłem odpalić streama na Kicku. Dlaczego? Dlatego, że wczoraj chciałem sobie odpalić streamka na YouTubie, ale niestety panel od streamowania nie działał. No i pomyślałem sobie, co mogę zrobić. Albo pójść na Kicka, albo odpuścić. No i spróbowałem sobie, bo to tak naprawdę były dwa kliknięcia. No i odpaliłem tego streamka i wygląda to całkiem, całkiem spoko. Jeżeli chodzi o panel tutaj sterowania tego streama, to, że mogę puszczać muzykę, jaką chcę i też to, że był pozytywny odbiór tego, że pojawiłem się na Kicku, więc chcę spróbować. Chcę spróbować pójść na Kicka, ale nie zamykam sobie też tej opcji, że mogę wrócić na YouTube'a. Nie obiecuję, że na tym Kicku zostanę. Zobaczymy, jak to będzie. Serdecznie Was zapraszam, żebyście zostawili obserwację na Kicku, jeżeli już tam jesteście, a pewnie wiele z Was już tam jest, więc po prostu zapraszam na streamki tam. Zobaczymy, jak to się przyjmie, jak to będzie. Niczego tutaj nie wykluczam, że wrócę na YouTube'a, albo że nie zostanę na tym Kicku. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeżeli ktoś by się tutaj doszukiwał tego, że dostałem jakąś ofertę nie do odrzucenia, to nie. Kick się ze mną nie kontaktował, ani nawet nie mam opcji zarabiania na Kicku, bo jeszcze tam kompletnie ten mój kanał raczkuje i musiałbym tam jakieś wymagania spełnić, więc jestem tam kompletnie od zera i zobaczymy, jak będzie. Pierwszy odbiór, taki w ogóle przypadkowy, przez to, że ten YouTube nie działał, jest pozytywny i wasze komentarze, bo tam parę osób już wpadło właśnie z YouTube'a, więc jest pozytywny ten odbiór. Zobaczymy, jak będzie. Zapraszam Was jeszcze raz. Linka macie w opisie i tak samo na ekranie widzicie tego linka. Zapraszam i zobaczymy, co będzie dalej. Jeżeli ktoś się czuje urażony tym, że kombinuję z Kickiem, to serdecznie przepraszam, bo wiem, że dużo osób się przyzwyczaiło do mnie na tym YouTubie, że są materiały, są streamy. Jedyne co, mogą streamy zniknąć. Mogą, niczego nie obiecuję, też teraz powiem. Materiały na 100% zostają, to nie jest tak, że tego YouTube'a zostawiam, to nie wchodźmy już od razu w taką narrację. Jak na razie potestujmy sobie, jak to wszystko wygląda, zobaczmy.
Jeżeli ktoś się zdecyduje na to, żeby zrezygnować ze wspierania kanału, to jak najbardziej zrozumiem taką decyzję i dziękuję za dotychczasowe wspieranie. I to tyle. Przejdźmy do materiału. Zacznijmy od przedmiotów z zakonu jelenia, no i na sam start emesik, helmecik, który kozacko wygląda, taki leszy się przypomina, jak się na to patrzy. Naprawdę podoba mi się. Stag Helmet, 8 arma, Magic Level plus 2, Fire Magic Level plus 2, odporność na fizyka plus 2 i energia plus 6, Augment Great Fire Wave plus 6,5% do kryta extra damage, 2 sloty imbu. No, na pewno osoby, które będą obrywały od energii, będą zadowolone takiego helmetu. Wyglądowo kozak, no i statystycznie na pewno też do wykorzystania. Dalej Stag Spellbook, Def 21, Magic Level plus 5, odporność na fizyk plus 2 i energii plus 6, Great Fire Wave plus 1 Crit Chance. 1 slot imbu. Tak samo, potrzebna energia, wchodzimy sobie w taką książkę. Dalej Druid, Stag Scrolls, Def 21, Magic Level plus 5, odporność na fizyk plus 2, odporność na błoto plus 6% i Terra Wave Crit Chance 1%, 1 slot imbu, 350 level. Wszystkie te przedmioty są na 350 poziom. Tak samo, wydaje mi się, że do wykorzystania, jeżeli potrzebna odporność na błoto, bierzemy, no i Crit Chance zawsze na plus. Stag Boots, 2 arma, 1 Magic Level, 1 Magic Level od błota i odporność na błoto 8%. No, strasznie błotniste buty. Terra Wave plus 6,5% na crit extra damage, 1 slot imbu, też spoko. Dalej Monk, Stag Robe, 10 arma, Mantra 17, plus 4 fista, odporność na fizyk 4%, Augment, Spiritual Outburst, nawet nie wiem, co to jest, ja kompletnie w Monku nie siedzę, nie wiem, jak to w ogóle wygląda ten czar, który tutaj jest powiedziany, ale pewnie jeżeli gracie Monkiem, to więcej wam to mówi. No i dwa sloty imbu. Odporność na fizykę zawsze się przydaje, więc pewnie w jakimś stopniu ten armorek się przyda. Dwa sloty imbu, więc dajemy HP, jakąś odporność, którą potrzebujemy, jest pewnie bajka. Stag Foot Wraps, 2 arma, plus 2 fizyka, plus 2% odporności na fizyk, plus 5% odporności na RFA, Augment, Spiritual Outburst, plus 8% na crit extra damage, jeden slot imbu. Potrzebna odporność na błoto? Proszę bardzo, takie kapcie. Dalej mamy Eka, no i zaczynamy od tarczy, która podoba mi się mega, w ogóle bardziej wygląda jak jakaś ozdoba do domku, do postawienia na przykład na ścianę, zawieszenia na ścianę niż tarcza, ale no fajnie, fajnie to wygląda. Stag Shield, Def 40, 5% odporności na fizyk, 10% na Ice'a, Front Sweep, 1% crit chance, 1 slot imbu. Do wykorzystania na pewno. Fizyk zawsze się przyda, Ice, jeżeli gdzieś tam obrywamy, to na pewno będzie do wykorzystania. Stag Legs, 10 arma, plus 3 kluba, fizyka, aksa, plus 2 shielding, odporność na fizykę 7%, na fire 7%, front sweep 10% crit extra damage. No, Fire pewnie się przydaje i to nie w jednym miejscu, więc takie galoty na pewno będą wykorzystywane. No i przechodzimy do Paladyna na samym końcu, czyli do profy, którą próbuję jako tako grać. Stag Plate, Arm 17 plus 3 Dista, plus 3 Shieldingu, odporność na fizyk 3%, Ice'a 8% i Augment Divine Grenade 1% na crit chance. Dwa sloty imbu, 350 poziom, klasyfikacja oczywiście czwarta. Gdzie bym przypasował ten armor? Gdzieś mniej więcej między Mutateda a Sociala. Mniej więcej to jest tutaj ten rozłam, ale tutaj wszystko zależy od tego, czy otrzymujemy obrażenia od Ice'a. Jeżeli nie otrzymujemy, to nie ma po co rozglądać się za tym armorkiem, no bo bez przesady. Jeżeli nie obrywamy, nie jest to top 1, top 2 damage, nie ma co. Ghościk albo coś tańszego, coś, co ma inne odporności, które nam bardziej odpowiadają, na pewno będzie lepszym wyborem niż coś, co daje nam Ice'a i ten Ice nie będzie wykorzystywany. Więc następna po prostu opcja, jeżeli potrzebna jest dana odporność. Ostatnim przedmiotem są buty. Mimo tego, że to są Stag Greavesy, to nie są legi, już się na to nabrałem w ogóle. Muszę nagrywać jeszcze raz, bo zdziwiłem się, że legi mają slota na imbu i tak ty, co jest, co mi ominęło, nie? Ale tak, to są buty, Stag Greaves, 2 arma, 1 dista plus, 10 speeda, odporność na fizykę plus 2%, energię plus 5%, augment, Exolisan plus 8%, damage'u na krycie, 1 slot imbu, 350 level, klasa czwarta. Jeżeli potrzebujemy odporności na energię, można tutaj sobie to ogarnąć, ale jeżeli nie, no to nawet takie guardiany będą lepsze, no bo dostajemy więcej fizyka, a fizyk więcej częściej występuje, więc to nie jest tak, że wbijamy 350 level i rzucamy się na te buty, tylko jednak na spokojnie, jeżeli potrzebujemy energii, no to można się rozejrzeć, ale to na pewno nie jest must have. Lecimy dalej i mamy crypt itemy, Crypt Bail, nie wiem, czy dobrze to wymawiam. Tak czy siak jest to wandzik dla Sorka, Magic level plus 4, odporność na energię 5%, 2 sloty imbu. Czwarta klasa, wiadomo, 450 level, wszystkie przedmioty są na 450 level. No i jeżeli potrzebujemy odporności na energię, to na pewno będzie to dobry wybór. 4 Magic Levela zawsze do przodu, 2 sloty imbu do wykorzystania i wiadomo, każda z broni ma tutaj swoje dodatki, więc tutaj też należy na to zwrócić uwagę. Ja nie gram inną profesją niż RPK, więc nie będę tutaj się Tutaj nie będę przedstawiał Wam dokładnie, jak tutaj wygląda rozwój, bo nie chcę gadać jakichś głupot, wystarczy, że gadam głupoty o RPK-u, więc tutaj temat rozwoju przedmiotów zostawiam do Waszego ogarnięcia, tym bardziej jeżeli gracie tą profesją. Crypt Jaw, czyli rodzik dla druida. I znowu 4 Magic Levela, odporność na błoto 5%, 2 sloty imbu, klasa czwarta, 450 level. Potrzebna odporność na błoto? No to lecimy. Dalej trzy bronie dla Eka i to można podsumować jednym zdaniem, tylko najpierw przedstawmy te przedmioty. Crypt Breaker, atak 57, def 33, plus 4 kluba, 3 sloty imbu. Dalej Crypt Splitter, 57 ataku, defa 33, plus 4 aksa, 3 sloty imbu. I Crypt Slicer, 57 ataku, 33 defa, 4 sworda, 3 sloty imbu. Nie gram ekiem, ale patrząc na te przedmioty, brakuje tutaj jakiegoś żywiołu. Nie wiem, czy będziecie z tego zadowoleni jako ekowie, ale pewnie wiele osób do którejś z tych broni na pewno będzie miało zastrzeżenie, że tutaj przydałby się jakiś żywioł. A tak to jest to gołe i wesołe, fizyk wszędzie. Crypt Strike, czyli monkowa broń, atak 44, def 20 plus 4 fista, 1 magic level, 3 sloty imbu. Ostatni item, nowy łuk dla RPK Crypt Spine, range 6, ataku plus 8, hit chance plus 5, 3 dista, odporność na Ice'a 5%, 3 sloty imbu, klasa czwarta, 450 level. Jeżeli potrzebna jest odporność na Ice'a, na pewno będzie to jakiś wybór, ale jeżeli chodzi o bronię i RPK, to patrzymy przede wszystkim na to, co ten przedmiot daje nam ofensywnie. Czy jest lepszy od Sanguina? Nie. Czy jest lepszy od Soulbleedera? Być może. Bardziej bym się skłaniał do tego, że jest porównywalny, ale to trzeba byłoby potestować. Czy jest lepszy od Rendinga? Tak. Przejdźmy do rozwoju tego łuku i do czterech nowych perków, które tutaj występują i pewnie występują też w innych przedmiotach, gdzie nie pokazałem Wam tego, więc warto o tym wspomnieć. Crypt Spine, 7 poziomów rozwoju, czyli tak jak Soulbleeder, Rending czy Sanguine. Na pierwszym poziomie Dist. Klikamy, tyle. Drugi poziom, tutaj mamy trzy opcje do wyboru: 25% Magic Levela na extra damage do autoataków, 60% Magic Levela na extra healing z wyłączeniem tego czasowego leczenia i 2% Armor Penetration, czyli właśnie nowy perk, który zostaje dodany w zimowej aktualizacji, plus 2% tutaj redukcji armora, tak można to tak nazwać. Więc z tej trójki wybrałbym właśnie to, no bo to jest jednak ofensywne. Z tych trzech, no to to jest chyba najbardziej właśnie ofensywne. No można byłoby do tych autoataków jeszcze tutaj pomyśleć, ale no to jest Magic Level, a nie Dist 25%, więc bardziej bym poszedł właśnie w Armor Penetration. Trzeci poziom, no to tutaj mamy już Elemental Pierce 1% Holy i to jest zwiększenie wrażliwości potwora właśnie którego atakujemy. No i to jest Holy, czyli odnosi się tylko do spelli, więc jest to powiedzmy co drugą turę dodatek 1% wrażliwości, który jest tam odpowiednio przeliczany. Różne są tam kruczki, haczyki, więc nie zawsze to jest tak stricte 1%. Jeżeli na przykład potwór jest totalnie odporny, no to nagle nie stanie się tam na 1% odporny, tylko to zostaje na 0, więc są tam różne przeliczniki tego, ale tak czy siak trzeba mieć na uwadze to, że możemy zwiększyć wrażliwość właśnie takim perkiem. Druga opcja to jest Attack Range plus 1 i znowu Armor Penetration. No i z tej trójki znowu bym wybrał Armor Penetration. Poziom czwarty i zaczynamy znowu od nowości, czyli Alpha Strike. 10% więcej damage'u, jeżeli potwór ma full HP. Niby wygląda to spoko, ale problem jest taki, że zaatakujemy byle czym. Nie wiem, przejdzie ten potwór przez bombę, zaatakujemy Awa, spellem, czymkolwiek. On straci HP, będzie miał 99% i już nie ma fulla i już ten dodatek nie ma znaczenia i to jest trochę słabe. Moim zdaniem to powinno być zmienione na to, żeby potwór miał powyżej 80% albo powyżej 70% i wtedy jakiś procent dodatkowego damage'u mamy. Bo jeżeli to wygląda w ten sposób, że 10% jak on ma full, no to trochę jest to za bardzo restrykcyjne i bym w to nie szedł, szczerze. Jeżeli chodzi o następną rzecz, no to plus 3% przeciwko undeadom, jak najbardziej spoko. Jeżeli chodzimy na jakieś undeady, to na pewno będzie to dobry wybór z tej całej trójki, tak naprawdę. Jeżeli chodzimy na undeady, no to będzie się to samo klikało. No i Omega Strike, 2,5% więcej damage'u, jeżeli potwór ma poniżej 30%. No i to wygląda już ciekawiej niż właśnie ten Alpha Strike, no bo tutaj mamy poniżej 30%, więc tam już na tych 30% dwie tury, może trzy tury się już załapią i jest ten damage zwiększony, więc to jest na pewno, na pewno lepszy wybór moim zdaniem niż liczenie na to, że potwór będzie miał fulla. Więc z tej trójki, jeżeli chodzimy na undeady, klikamy to. Jeżeli idziemy na cokolwiek innego, plus 5, plus 2,5% damage'u, jeżeli potwór ma poniżej 30 HP. I to są właśnie wszystkie te perki, jeżeli chodzi o nowości, czyli Element Pierce, Alpha Strike, Omega Strike i Armor Penetration. To są cztery nowe perki, jakie zostają dodane. Piąty poziom, plus 2% Holy Pierce albo atak. Poszedłbym w atak, tak jak już mówiłem, nie za bardzo jestem za tym, żeby dawać sobie perka, którego będziemy mogli wykorzystywać co drugą turę. Wolę mieć plus 2 ataku co turę, no bo strzałką atakuję właśnie co turę. Szósty poziom, 25% Magic Levela na extra damage do spelli albo Armor Penetration. No i tutaj to samo. Tu mamy spelle, tu mamy arrowki. Arrowki używamy częściej i częściej. No i Armor Penetration klika się samo. Plus 3 Holy Pierce albo 8% Armor Penetration. To już Mówiłem, Armor Penetration znowu się klika, przez co zdobywamy naprawdę, naprawdę całkiem sporo tego Armor Penetration, bo 6, 12, 20%, tak? Dobrze mówię? Dobrze mówię. 20%, więc całkiem, całkiem wygląda to ciekawie. I to by było na tyle w tym materiale. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zostawcie łapę, subskrypcję, komentarz, co sądzicie o tych przedmiotach. I jeszcze raz zapraszam Was na Kika, żebyście wpadali tam na streamki, żebyście pomogli mi tam postawić pierwsze kroki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzisiaj myślę, że w okolicy godziny 21:30 odpalę tam właśnie streama, więc już teraz Was zapraszam. Mam nadzieję, że jak najwięcej osób tam wpadnie. Tyle. Dziękuję. Cześć, cześć, strzała.